Witam was w następnym odcinku Fallout. Ah, ludziska. Jak my dawno, jak wy mnie dawno nie słyszeliście. Raz tak. Mam jedną, mam kilka, kilka spraw mam do objaśnienia. Mianowicie takich, że udało mi się zwalczyć ten problem z zaciemniającym się ekranem. Już się nie będzie, już nie zaciemnia się, już nie robi się black screen tak zwany. Już będzie wszystko ok w, w tej materii. Następnie, jak to mi się udało zrobić? Trzeba sobie pobrać, gdyby ktoś miał ten sam problem co ja, że mu się tak ekran zaciemnia, to trzeba pobrać sobie High Resolution Packa i po instalacji tego High Resolution Packa w pliku tekstowym jest taki plik tekstowy z rozszerzeniem I N I i tam na samym końcu tego, na samym dole tego pliku tekstowego jest coś takiego jak black screen crash, crash czy coś takiego. I tam trzeba ustawić na jeden. I tak pozbywamy się problemu z black screenem, z tym zaciemnianiem takim. Następnie to tak. Mam zamiar kupić sobie nowy sprzęt. Jeszcze go nie mam niestety. No, trzeba by go zmienić, bo ten sprzęt, na którym teraz ja obecnie funkcjonuję, ma już osiem lat. Zasłużony, zasłużony komputerek. Bez problemu jeszcze chodzi. No ale cóż, no osiem lat. Trochę już dotk- dotknięty przez ząb czasu. Masakra. Teraz tak. <clears throat> Szanowny użytkownik Rokowy Marek pytał się, dlaczego ja mam tyle, dlaczego, skąd te czwórki na moim kanale? Otóż powiem tylko tyle. Fallout jest jedną z moich czterech ulubionych gier. Ja mówiłem już kiedyś, że mam takich trzech jeźdźców apokalipsy wśród gier. Fallout jest jedną z nich, a resztę poznacie z czasem, więc dobra. Co my tu mieliśmy w Falloutie zrobić? Spójrzmy do ekwipunku.
A, jeszcze jedna sprawa. Mm, postanowiłem, że będę nagrywał odcinki tak mniej więcej piętnastominutowe. Tak od dziesięciu do szesnastu minut, siedemnastu. Ponieważ taki czas nagrywania najbardziej mi odpowiada. Jak na owy czas. Więc tak. Co mamy w ekwipunku? Ile mamy w ogóle kapsli? piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy plus jakieś plus jakieś śmieci. O, tu jeszcze mamy sto kapsli. Fantastyko. A, ludzie, dzisiaj sobie słuchałem von Tronstala. Oj. Dobra, ludziska, już jestem. Trochę mi przerwano nagrywanie, ale to nic nie szkodzi, mam nadzieję. Słuchałem sobie dzisiaj, ludzie, von Tronstala. Utwór Let the World Goes Down with Sound. Z... Utwór po prostu zmiażdżył mi głowę. O, patrzcie jakie monitorki. Nic tu się nie wyświetla, ale to jest i tak boska gra. Nie bójcie się, ludzie, nie będę na nowym sprzęcie nagrywał nowych gier, ponieważ nie lubię nowych gier. Są bezpłciowe. No i po prostu nie przepadam za nimi. Drugie piętro. I co mamy na drugim piętrze Bractwa Stali, ludziska? Zobaczmy. Mamy tu takie rzeczy jak... Mamy tu takie coś jak taką salę dla... Taką salę szkoleniową, gdzie instruktor udziela pewnych lekcji. Takie szkolenia. Bardzo ciekawe. Mamy tutaj sypialnię. Wszystkie drzwi są zamknięte, oprócz jednych.
No, jak się ten black screen nie robi, to od razu ulga. Dobra, ludziska, jestem z powrotem, znowu mi przerwano. No widzicie. Muszę nagrywać tak do piętnastu minut, bo inna, innego wyjścia nie mam. Co chwila ktoś mi przerywa. Pójdźmy sobie tutaj. I widzimy Jerry'ego kadeta. Czołem! Ty pewnie jesteś brat Leno, nowy kadet. Nazywam się Jerry i jestem twoim współlokatorem. Też jestem kadetem. Pracuję bardzo ciężko. Jesteś kadetem rycerzy czy skrybów? Jeszcze nie wiem. Tak, skrybowie, skrybowie wykonują bardzo twórczą pracę. To musi być wspaniałe. Wymyślone prze-, y, wymyślanie nowych broni, modyfikowanie starych i przeprowadzanie szczegółowego rejestru wszystkich przedmiotów, jakie ma bractwo. Nie zanudzam cię? Niektórzy ludzie mówią, że za dużo gadam, ale oni po prostu nie rozumieją. Mam wiele ciekawych rzeczy do opowiedzenia. Dzięki na razie. Dobrze się czujesz? Może musisz iść do lekarza, ale chyba wystarczy ci trochę snu. No cóż, lepiej wrócę do nauki, żegnaj. Jerry, mam dla ciebie taką cenną radę. Ceń słowa, bo każde może być twoim ostatnim. A tutaj mamy lekarza Bractwa Stali. Ludziska. Idziemy do lekarza. Zobaczymy, co tam nam powie. A, zapomniałem sobie podprowadzić szybkiego zapisu. Szybki zapis jest ważny, ludzie. W każdym momencie się może skraszować gra albo coś w tym stylu. I dla młodszych użytkowników taka ciekawostka. Kiedyś się nie mówi, nie używało takiego czegoś jak skraszowanie, tylko po prostu wywalanie do Windowsa. <laughs> Lori jest lekarzem. Tutaj jest Lori. Witaj, co ci dolega? Napromieniowanie. Z radiacją nie ma żartów, zachowuj więcej ostrożności.
Okej, proszę bardzo. Mam nadzieję, że pianka nie podrażniła ci skóry. Jaka pianka? No dobra. I znów sobie zapiszmy. Okej. I teraz pogadajmy jeszcze raz z Lori. Czy przeprowadzasz operację? Ależ oczywiście, ale to bardzo kosztowne i czasochłonne. Szczegóły? Cóż, mogę zwiększyć twoją siłę, wytrzymałość i zręczność, poprawić spostrzegawczość, a także pomóc ci usprawnić twój proces uczenia się. O której obserwacji chcesz otrzymać więcej informacji? Każdy zabieg mogę przeprowadzić tylko raz. Koniec. Cóż, mogę zwiększyć twoją siłę, wytrzymałość, bla bla bla, to samo. I tak, i ona nam zwiększy, może zwiększyć o jeden punkt siłę, percepcję, wytrzymałość, inteligencję i zręczność. Oczywiście to kosztuje, każda taka operacja. Więc zwiększmy sobie siłę. To łatwe do wykonania, lecz wymaga drugie, długiego okresu rekonwalescencji. Kosztuje jedynie dwa tysiące kapsli, ale leczenie pooperacyjne zajmuje aż trzy tygodnie. Biorę to. Okej, raz kozie śmierć. <laughs> Ha, tylko żartuję. Możemy zacząć od razu. Lori podaje ci narkozę i powoli odpływasz. No to jak się czujemy? Od razu czujesz różnicę, jesteś właśnie całkiem gadatliwą osobą. Możesz już iść, do zobaczenia. Okej, i oczywiście zdjęła mi pancerz wspomagany Lori. Zapiszmy sobie znów na szybkim zapisie. Witaj, co ci dolega? Rany. Wszystko wyleczone. Napromieniowanie. Okej. Napromieniowanie. Co ja ciągle jestem napromieniowany? Co to? Nie. Teraz zwiększymy sobie percepcję. Okej, o którym zabiegu chcesz porozmawiać? O, to trudna operacja. Kosztuje cztery tysiące kapsli, ale za to rekonwalescencja po zabiegu trwa tylko tydzień. Biorę to. Precz ze starym, witaj nowe. Spadasz w otchłań jak głaz.
Wyglądasz dokładnie tak samo, ale jak się czujesz? Wszystkie twoje zmysły wydają się bardzo wyostrzone. No, no, zajmujesz cenną powierzchnię łóżkową. Zabieraj się. I tak, mamy już zwiększoną siłę i percepcję. Kolejna operacja. Wytrzymałość. Ten zabieg nie jest zbyt trudny. Wymaga około tygodnia i będzie cię kosztował trzy tysiące kapsli. Biorę to. Mam nadzieję, że posiadasz serce. Lori mruga do ciebie, gdy zapadasz w ciemność. No, wyglądasz nieco masywniej. Czujesz się wspaniale. Cóż, daj mi znać, jeśli wystąpią jakieś problemy. No i tak, jak, wy, jak wyglądamy finansowo? sześć tysięcy pięćset. Uleczmy rany. Operacja na zręczność. To nie jest zbyt trudna operacja, lecz bardzo kosztowna i czasochłonna. Zabierze trzy tygodnie i będzie kosztować pięć tysięcy kapsli. Biorę to. W porządku, bierzmy się za to. Farmaceutki są takie przyjazne. Twój sen nadchodzi szybko. O, Lori. Lori, Lori. Okej. Przywróciłam ci pełną gotowość do służby. Napinasz mięśnie i czujesz zwiększoną szybkość oraz poprawioną koordynację. Tylko cię proszę, nie uszkodź mojego arcydzieła. Koniec. Dobra ludziska, i to by było na tyle. Niestety na zwiększenie inteligencji nie, nie, nie starczy mi już pieniążków, więc w następnym odcinku pójdziemy sobie do hubu i porobimy trochę misji dla karawan. Może wtedy będziemy mieli trochę więcej pieniędzy i starczy nam na inteligencję, więc na razie trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka.